Rektorów, osoby zasłużone dla polskiej nauki. Mamy całe grono gości z Komisji Europejskiej, która nam będzie mówić o wszystkich nowych i starych inicjatywach, starych realizowanych aktualnie w ramach programu ramowego i nie tylko. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie witam. Wchodzimy, proszę Państwa, do Unii Europejskiej i mamy w związku z tym bardzo duże nadzieje. Faktem jest wszakże, że Unia ma swoje własne kłopoty. Wszyscy wiemy, że Unia Europejska ma ambitny plan rozpisany na lata do roku 2010, w ramach którego chcielibyśmy wspólnie uczynić z obszaru objętego Unią najbardziej dynamicznie rozwijający się obszar gospodarczy na świecie. To jest zadanie ambitne, które zostanie być może nie w pełni zrealizowane, ale jak myślę, stawianie sobie tych ambitnych celów jest jak najbardziej właściwe. Unia Europejska ma swoje własne problemy. Jeśli się spojrzy na statystyki, które porównują najróżniejsze parametry nowoczesności, dynamizmu gospodarczego, także tego, co nazywamy gospodarką opartą na wiedzy, to wtedy bez specjalnego trudu odkrywamy, że Europa jako całość ma bardzo trudne zadanie do wykonania w najbliższych latach, ale jak myślę, jest ono realne i jak myślę, wielka rola w tym zadaniu spoczywa na krajach nowych członkowskich, w tym na Polsce. Jak myślę, nasza polityka, w szczególności naukowa, powinna na pewno zawierać dwa podstawowe elementy. Po pierwsze, powinniśmy wykorzystywać to wszystko, co akcesja nam daje. Powinniśmy wykorzystywać wszystkie szanse, które się nadarzają. Robimy to jako sektor nauki już od dłuższego czasu, będziemy robić to zapewne jeszcze szerzej, ale także powinniśmy pamiętać o tym, że Unia Europejska oczekuje od nas pewnej własnej, autonomicznej, przemyślanej polityki. Że to nie jest tak, że Od 1 maja będziemy zdani na decyzje podejmowane gdzie indziej, że właśnie ta autonomiczna polityka nasza własna, która wzmocni Polskę i tym samym wzmacniać będzie Unię Europejską, jest bardzo ważnym elementem. W związku z tym to, wydaje mi się, powinno być credo naszej działalności na najbliższe lata. Wykorzystywać tę szansę, którą Unia stwarza, z drugiej strony nie bać się formułować swoich własnych celów. Szybciej czy wolniej, mam nadzieję, że szybciej, Europa obejmująca nas, Unia Europejska obejmująca nas, stawać się będzie społeczeństwem wiedzy. Społeczeństwem kreatywnym, które bazuje na coraz lepiej wykształconym i coraz lepiej dokształcającym się kapitale ludzkim, na obywatelskiej organizacji życia społecznego, na gospodarce oddychającej innowacjami. To są cele, w których my mamy bardzo dużo do powiedzenia. Ja myślę, że te cele Unii, które są do zrealizowania w najbliższych latach, powinny być przez środowisko naukowe odbierane jako wielka szansa, jako wielka nadzieja i jako obszar do własnej, intensywnej działalności. Musimy nauczyć się w Polsce wykorzystywać istniejącą wiedzę i musimy się nauczyć lepiej niż to robimy dotychczas, tworzyć nową wiedzę potrzebną społeczeństwu i gospodarce. I myślę, że w starej Europie lepiej rozumie się tę misję współczesności, lepiej niż w Polsce. Myślę, że ta idea wykorzystywania wiedzy jako nie jednego z bardzo wielu, ale jednego z paru głównych czynników wzrostu gospodarczego i postępu społecznego, cywilizacyjnego jest u nas przyćmiona kłopotami, które mamy na co dzień, tymi brakami w organizacji życia publicznego, które tak nas bolą i których doświadczamy co dzień, tym, że jakość kształcenia, w szczególności na poziomie wyższym, zapewne się obniżyła w ostatnich latach, przy całym szacunku dla sukcesów ilościowych, liczbowych. Jesteśmy przytłoczeni relatywnie niskimi nakładami na badania. Na pewno nie cieszy nas wolny postęp w zakresie tworzącego się społeczeństwa informacyjnego. Nie mamy też ciągle jeszcze funkcjonującej koncepcji systemu innowacji w kraju, który w naszych umysłach jawi się jako klucz do przyszłości także polskich badań. Musimy próbować zmierzyć się z tymi pytaniami, które nas od lat głębią.
Czy możliwe jest w kraju na tym poziomie rozwoju, co Polska, przyznanie badaniom i rozwojowym pracom i innowacyjności wyższego priorytetu niż to było dotychczas? Czy mamy szansę na skuteczne zachęcenie firm do wykorzystywania wiedzy w swojej działalności? Czy mamy szansę na skuteczne zachęcenie uczonych do lepszego rozpoznawania potrzeb społecznych i gospodarczych? Czy mamy szansę na stworzenie skutecznego lobbingu na rzecz rozwoju sektora wiedzy? To są pytania, które zasługują na gwałtowne zastanowienie się. Musimy zadawać sobie te pytania. Nie ukrywam, że moja odpowiedź jest taka, że jest możliwe przełamywanie stopniowe, ale szybkie tego wiecznego kręgu niemożności. Powinno nam przyświecać przy tym fakt, znajomość najnowszej historii świata i Europy, w szczególności znajomość sytuacji w tych krajach, które dosłownie w ciągu jednej generacji, 20-30 lat, potrafiły wydobyć się z niskiego poziomu rozwoju na poziom najwyższy. Takie możliwości przy obecnie zdynamizowanym świecie istnieją i takie możliwości, jak myślę, mamy także w Polsce. Jak wierzę, uzgodnione cele, o których ja będę mówił w swoim wystąpieniu za chwileczkę, a także otwartość na otoczenie sektora wiedzy, które jest w oczywisty sposób warunkiem do tego, żeby wiedza mogła być tym, co nam się marzy i czym powinna być. Otóż te warunki są możliwe do spełnienia. Ja jestem przekonany, że będę próbował w swoim wystąpieniu taką wiarę w to, że to jest możliwe, Państwu przekazać. Jeszcze raz Państwa bardzo serdecznie witam i zachęcam do aktywnego udziału i mam nadzieję, że pobyt z nami będzie dla Państwa bardzo pożyteczny. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo panu ministrowi Kleiberowi. Proszę państwa, i chcielibyśmy teraz przejść do uroczystości, do pierwszego punktu wręczenia dyplomów dla Centrum Zaawansowanych Technologii. Poproszę przedstawicieli Ministerstwa Nauki i Informatyzacji.
Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za tę inicjatywę. Sama nazwa wskazuje o myśli, jaka nam przyświecała. Chodziło nam o to, żeby zbliżyć jednostki naukowe do jednostek gospodarczych, przemysłowych, po to także, żeby lepiej przygotować się do wykorzystywania funduszy strukturalnych i w tej chwili nastąpi przekazanie, wręczenie dyplomów dla tych 19 grup instytucji, bo niektóre z tych Centrów to tak naprawdę są konsorcja no, składające się nawet z kilkudziesięciu różnych instytucji o bardzo mieszanym profilu. Gratulując tego sukcesu, chciałbym wręczyć pierwszy może dyplom.
Politechnika Rzeszowska za Centrum Zaawansowanych Technologii Aeronet Dolina Lotnicza.
Pan rektor Politechniki Rzeszowskiej, bardzo prosimy.
Bardzo serdecznie gratuluję. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Instytut Biotechnologii i Antybiotyków za Centrum Zaawansowanych Technologii IBA Bioton.
Pan dyrektor Borowicz. Serdecznie gratuluję.
Uniwersytet Jagielloński, Centrum Zaawansowanych Technologii Akcent Małopolska.
Serdecznie gratuluję.
Następnie Instytut Sadownictwa i Kwiaciarstwa w Skierniewicach. Politechnika Łódzka, Wydział Biotechnologii i Nauk o Żywności. Za Centrum Zaawansowanych Technologii Biotechmed. Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie.
Pan rektor.
Wojskowy Instytut Chemii i Radiometrii. Zapraszamy przedstawiciela Instytutu Podstawowych Problemów Techniki PAN.
Pan dyrektor Wojciech Nowacki.
Instytut Elektrotechniki. Mazowieckie Centrum Zaawansowanych Technologii. Politechnika Szczecińska. Zachodniopomorskie Centrum Zaawansowanych Technologii.
Pan profesor Spychalski.
Główny Instytut Górnictwa. Centrum Zaawansowanych Technologii Energia, Środowisko, Zdrowie. Uniwersytet Warszawski. Centrum Zaawansowanych Technologii Kampus Ochota. Uniwersytet im. Adama Mickiewicza w Poznaniu. Centrum Zaawansowanych Technologii Chemicznych Poznań.
Pan profesor Marciniec.
Politechnika Wrocławska. Dolnośląskie Centrum Zaawansowanych Technologii.
Profesor Miller.
Fundacja Partnerstwa Technologicznego Technology Partners. Następnie Politechnika Warszawska. Politechnika Łódzka, Wydział Inżynierii i Marketingu Tekstyliów. Politechnika Śląska, Śląskie Centrum Zaawansowanych Technologii.
I Instytut Fizyki PAN, Centrum Zaawansowanych Technologii i Materiałów dla Opto- i Mikroelektroniki.